What's up, guys? Dzień dobry bardzo w poniedziałek rano. Nie tak dawno temu dokonałam odkrycia. Nawet jeśli kursant na początku nie ma problemów z rzeczownikami policzalnymi i niepoliczalnymi, nie oznacza to, że mając przed sobą listę wszystkich tych słówek i wyrażeń, jest w stanie określić, które z nich mogą być używane z rzeczownikami policzalnymi, które z rzeczownikami niepoliczalnymi, a po które możemy sięgnąć w obu tych przypadkach. Dziś więc pokażę Wam, jak rozwiązać ten problem. Jak zawsze w opisie znajdziecie darmową ściągawkę i ćwiczenie w formacie PDF, a jeśli chcecie mi okazać nieco miłości, zostawcie łapkę w górę, komentarze i subskrypcje również są bardzo mile widziane. Zaznaczę jeszcze tylko, że dziś koncentrujemy się na zapamiętaniu, co pasuje do której kategorii, a nie jak tych słówek czy też wyrażeń używać. O tym powiemy sobie za tydzień lub dwa w drugiej części. Spójrzcie na te dwie kategorie. Czerwone to wyrażenia pasujące do policzalnych, a niebieskie do niepoliczalnych. Zwróćcie uwagę, że te kategorie zawierają niemal identyczną liczbę wyrażeń. No, z jednym małym wyjątkiem. A więc do policzalnych pasują many, wiele, a large number of, również wiele, choć formalnie. Łatwo zapamiętać, że wyrażenie to pasuje do policzalnych, w końcu ma w sobie słowo number, to jest liczbę. Few, mało, niewiele. I tu się chwilę zatrzymamy. To few jest bardzo ważne. Na tym etapie zapamiętajcie po prostu, że wszystkie wyrażenia, o jakich sobie powiemy, tak długo jak zawierają few, w jakiejkolwiek postaci, wpadają do kategorii policzalnych. Spójrzcie tylko. A few, kilka, too few, za mało, very few, bardzo mało. I wreszcie several, również tłumaczymy jako kilka. Niby 7 cegiełek, ale tak naprawdę wystarczy, że zapamiętacie 4. To jest many, a large number of, few i several. Po drugiej stronie mamy wyrażenia pasujące do niepoliczalnych i ta symetria, ta równowaga nie jest przypadkowa. Wśród wspomnianych wyrażeń mamy much, dużo, a great deal of, również dużo, choć formalnie, little, mało i tu znów się zatrzymamy. Tak jak po przeciwnej stronie wystarczyło zapamiętać few, tak tu wystarczy zapamiętać little, ponieważ potem mamy a little, trochę, too little, za mało i very little, czyli bardzo mało. Znowu 6 niebieskich cegiełek, a wystarczy zapamiętać 3, bo wszystko, co ma w sobie little, pasuje do niepoliczalnych.
Wszystko pozostałe, co nie jest czerwoną cegiełką ani niebieską cegiełką, jest uniwersalne, to jest może zostać użyte zarówno z rzeczownikami policzalnymi, jak i niepoliczalnymi. I wśród nich mamy some, nieco, any, jakieś, żadne, a lot of, dużo, lots of i plenty of, również dużo, choć uważane za nieformalne, too, zbyt, to jest za, za dużo, za wiele, za mało. Możecie zresztą zauważyć, że dałam takie cegiełki po lewej i prawej stronie, ponieważ to too pasuje zarówno tutaj, jak i tutaj, ale jest sparowane z few lub little. Możemy też na przykład powiedzieć too many albo too much. Natomiast to too jest uniwersalne, few na lewo, little na prawo. Potem mamy enough, wystarczająco, dostatecznie, no i none, to jest żaden, oraz neither, też żaden, choć tu już mamy sugestię, żaden z dwóch elementów. Do zapamiętania 4 po lewej, 3 po prawej, ich pochodne, a cała reszta na środek. I to wszystko. Dajcie znać w komentarzach, czy technika się Wam podoba, a ja umykam. Zostawiam Wam jeszcze tylko namiary na fanpage, Instagram i sklep z nową wersją kursu Czasy dla wzrokowców. Życzę udanego tygodnia i słyszymy się niebawem. Na razie.